Hejka, witam Was na moim kanale w ten piękny, słoneczny dzień. Ja już musiałam założyć okulary. Dzisiaj robimy cały dzień jedzenia i ćwiczenia jak modelki z Victoria's Secret. Wstępnie chciałam dać taki disclaimer i zaznaczyć, że to, że jakaś modelka, która wygląda w jakiś sposób, ma taką dietę, nie znaczy, że Wy też musicie mieć taką dietę. Dieta powinna być dopasowana do Waszego wzrostu, wagi, wieku, aktywności. Ja takie wyzwanie robię jednorazowo, normalnie również nie jem dokładnie tak jak one, gdyż mam inne zapotrzebowanie kaloryczne. Więc jak już to wszystko wiemy, to zabierzmy się za śniadanie. Ogólnie to dowiedziałam się, że każda z tych modelek praktycznie pije zawsze rano wodę z cytryną, więc to też zrobimy sobie. Jest tylko trochę kwaśna. Żeby ten film wnosił trochę coś więcej niż samą dietę i ćwiczenia, to postaram się też omawiać każdy ich posiłek. Lecz no, one na pewno mają jakichś dietetyków i trenerów, więc wątpię, żeby jakiś z ich posiłków nie był zbilansowany. No ale zobaczymy. To śniadanie widziałam u tak wielu modelek, w tym na przykład Kendall Jenner i Bella Hadid, że sobie takie zrobimy. Będzie to tost z awokado i jajkiem sadzonym albo scrambled eggs. Ja chyba zrobię sobie scrambled eggs i do tego jakieś warzywka. Wyszłam na dwór z myślą, a co zjem z pięknym widokiem, ale są fale, jest wiatr, jest potworny szum morza i mam wrażenie, że będzie to potwornie słychać. No ale już jak tu jestem, chciałabym spróbować tego. Nie wiem, czy mówiłam Wam, ale ja fanką awokado nie jestem, jest to dla mnie taka... Ale ogólnie w miarę dobra. Jeśli chodzi o makroskładniki, no to mamy węglowodany z chleba, białko z jajka, tłuszcze mamy z jajka i z awokado, błonnik z warzyw i owocków, więc jest to zbilansowany posiłek.
Dzisiaj również poćwiczymy jak modelki. Znalazłam taki workout na YouTubie, który niby robi Kendall Jenner. Chodzi o to, że wiecie, nie mamy takich dokładnych workoutów, ale jest dużo źródeł, które pisze, jak wygląda to i ten faktycznie przypomina te wszystkie. Ogólnie tą dietę, to wszystko biorę z internetu, z researchu, z różnych stron. Nie mówię, że tak wygląda w 100% ich ćwiczenia i dieta, ale wiecie, coś zbliżonego. Kolejną rzeczą, którą sobie wypijemy, to jest taki zielony sok. Uważają właśnie to za taki detoks, wiecie, witaminki. No ja nie jestem do tego przekonana, ale spróbujemy. Ja osobiście na co dzień piję zielone soki, ale nie kupuję ich, tylko robię sama, dlatego... Ale tym razem kupiłam, gdyż one kupują, więc spróbujmy. Kurczę, nie spodziewałam się tego, ale to jest naprawdę bardzo dobre, w sensie serio. Mogłabym to pić. Wow. Tak jak popatrzyłam tutaj na plakietkę, no to tutaj jakaś sałata, jakaś natka pietruszki, takie nie no, nie, nie, nie. Ale to jest naprawdę bardzo dobre. Dobrze się przebrałam w taki swój niebieski secik. Ogólnie aktualnie z tatą zabraliśmy się, jedziemy do Murcji, jedziemy zobaczyć sobie turniej padlowy. Wtedy też Wam tak pokażę, na czym mniej więcej ten padel polega, żebyście mogli zobaczyć, jak ktoś gra. Ogólnie żeśmy już przyjechali, właśnie zaczął się pierwszy mecz, który chcemy obejrzeć. Jak widzieliście, tam pokazałam Wam mniej więcej, jak to wygląda i za chwilę Wam pokażę jeszcze trochę więcej. Niestety akurat jak próbuję nagrać, to wymiany są krótkie i nie ma nic interesującego.
Wróciłam do domu i będę się właśnie brała za obiad. Zrobimy sobie pieczonego kurczaka z ryżem basmati i warzywami. Jest to bardzo popularny posiłek modelek z Victoria's Secret, więc też go zrobimy. Kurczak już jest gotowy z poprzedniego obiadu, a na ten ryż jeszcze poczekam dosyć długo. Obiad prezentuje się tak. Mamy tutaj taką sałatkę, kurczaczka i ryż basmati. Ja znowu w moich okularach, ale obiad już jest. Mamy tutaj ryż, który jest węglowodanami, białko w postaci kurczaka, warzywa to nasz błonnik. Ja jeszcze na sałatę dałam taki dressing, który robi za tłuszcze. Ale powiem Wam tak, dziewczyny, znaczy modelki tego nie dają. Nie było tego w artykułach. W ogóle na obiad nie było żadnych tłuszczy, żadnego awokado, nic. Co mnie zupełnie zdziwiło. Więc ja postanowiłam, że to bardziej zbilansuję, dodam ten tłuszcz. Nie mówię, że one w obiedzie nie mają tłuszczu, po prostu nie było tam zawarte. Jeszcze nasiona chia trochę dla poprawy trawienia. Nie jest to dla mnie coś niesamowitego i coś specjalnego, gdyż ja taki obiad zazwyczaj jem na co dzień, więc porcja jest również, no wiecie, porcję kontroluję ja. Nie wiem, ile one jedzą. Dla mnie jest taka wystarczająca. I jeszcze raz przepraszam za ten szum morza, ale po prostu są fale i to słychać. Aktualne plany to będzie prawdopodobnie teraz ten trening, co robi Kendall Jenner. To jest w sumie tylko trening abs, może troszeczkę pilatesu. Później prawdopodobnie pójdę pograć w padla. Albo wszystko na odwrót, czyli najpierw padel, później trening. Zobaczymy. Jak mówię, już nie jest jakoś wcześnie, już połowa dnia zleciała, no ale jeszcze chcę się jakoś poruszać. Pamiętajcie, ruch jest kluczowy do dobrej sylwetki, do samego zdrowego trybu życia. Naprawdę. Ruch jakikolwiek, jaki lubicie.
Jak widzieliście, miałam też taką drobną sesję pilatesu. Jak mówiłam, modelki bardzo często uprawiają pilates, a że ja mam reformer w domu, no to z tego korzystam. Aktualnie przebrałam się już w padlowe ciuchy i idziemy na trening. Dzisiaj trening tylko z tatą, więc się trochę podbijamy. Tadam! Jak widać, pograłam już trochę czasu, jak słyszycie, też inni już tu obok grają. Jestem zmęczona, ale dobrze mi idzie. Jakby każda piłka trafia tak, jak chcę, mam kontrolę, więc jestem naprawdę zadowolona. Niestety nie widziałam, żeby jakakolwiek modelka grała w formie cardio w padla, bo zazwyczaj uprawiają boks, tak jak Gigi Hadid albo Bella Hadid. No ale u mnie padel to cardio, ja za niedługo i tak pójdę na takie cardio na bieżnię, to też zobaczycie. W końcu mam lampę pierścieniową i światło jest w miarę dobre, więc jestem zadowolona, po prostu wow. Teraz przygotujemy sobie kolację i będzie to ryż, no bo one znowu jedzą ryż na kolację. Z lean protein, czyli po prostu jakiś kurczak znowu, albo ryba, coś w tym stylu, za chwilę znajdziemy. Naprawdę jakby u nich kolacja i obiad się praktycznie nie różni. Znaczy praktycznie się nie różni, naprawdę. Zanim mi by ta ryba się upiekła i wszystko by się zrobiło, to by trwało to wieki, więc postawię jednak znowu na tego kurczaka, którego już mam gotowego, tylko do odgrzania. I myślę, że to będzie spoko, bo dokładnie to tak wygląda u nich. No, pięknie, od razu lepiej. Pomidorki, papryka, sałatka. Wygląda pysznie.
Obiad i kolacja wyglądają praktycznie identycznie, ale naprawdę u modelek takie w sumie trochę dziwi, no ale dobra.
Z racji tego, że to już jest praktycznie ostatni posiłek, nie praktycznie, to jest już ostatni posiłek, bo dziewczyny nie jedzą już nic więcej, to mogę zrobić takie podsumowanie, że nie czułam się głodna przez cały dzień. Nie miałam takiego problemu. Czułam się dobrze, lecz mówię, dla mnie taka dieta jest trochę nudna, w sensie awokado, kurczak, kurczak, zielony sok. Trochę nudne dla mnie. Ja potrzebuję jakiegoś urozmaicenia, chociaż wiem, że oczywiście ich dieta nie wygląda tak w 100%. To jednak takie, wiecie, moje odczucia jak na ten moment. Jeśli chodzi o samopoczucie, to czułam się dobrze, nie mam jakichś tam, że mam jakiś zjazd energii, nawet powiem lepiej, ale nie było to dla mnie nic jakiegoś specjalnego, spodziewałam się jednak trochę innych posiłków u nich. Chociaż bardzo, bardzo chciałam tego spróbować, więc się cieszę, że spróbowałam, lecz zdecydowanie preferuję swój sposób odżywiania. A Wam bardzo dziękuję za oglądanie tego odcinka i do zobaczenia!